Zmiana czasu to temat, który dotyka każdego z nas, ale czy naprawdę wiemy, dlaczego to robimy? Jak wpływa na nasze życie, zdrowie i wydajność? Zanurzmy się w tę intrygującą tematykę. Ludzie od bardzo dawna są świadomi zmiennej długości dnia. Na przestrzeni dziejów używano różnych rozwiązań, które pomagały usystematyzować jego rozkład. Na przykład w starożytnym Rzymie godziny miały zmienną długość zależną od pory roku i długości dnia. Zimą godzina trwała około czterdziestu pięciu minut, by latem wydłużyć się nawet do siedemdziesięciu pięciu minut. Współczesna koncepcja zmiany czasu pojawiła się pod koniec dziewiętnastego wieku. Opracował ją George Vernon Hudson, astronom pochodzący z Nowej Zelandii. Oficjalnie po raz pierwszy wprowadzono ją podczas pierwszej wojny światowej jako sposób na OszczędnośćEnergii. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku Niemcy zostały prekursorem stosowania czasu letniego, a wkrótce dołączyły do nich inne kraje. Ideą było, aby ludzie mogli korzystać z większej ilości światła dziennego w godzinach popołudniowych, co zmniejszało zapotrzebowanie na zużycie energii. Po wojnie zmiana czasu stała się popularna w wielu krajach, ale pojawiły się także wątpliwości co do jej efektywności. Mamy dwa główne rodzaje czasu, CzasLetni i czas standardowy, inaczej zwany zimowym. CzasLetni wprowadzany jest wiosną, zazwyczaj w marcu, kiedy przesuwamy zegary o godzinę do przodu. Do czasu standardowego wracamy jesienią, zwykle w październiku. Ma to na celu maksymalne wykorzystanie światła dziennego. Zwolennicy zmiany czasu wskazują na jej korzyści, takie jak zwiększona aktywność społeczna i ekonomiczna. Dłuższe dni zachęcają do spędzania czasu na świeżym powietrzu, co poprawia samopoczucie. Badania sugerują, że może to zmniejszać przestępczość. Mniejszy ruch po zmierzchu to mniejsze ryzyko drobnych kradzieży i rozbojów. Jednak przeciwnicy argumentują, że obecnie zmiana czasu nie przynosi znaczących oszczędności. Rozwiązanie to miało sens na początku dwudziestego wieku, gdy energia elektryczna była używana wyłącznie do oświetlenia budynków. Dziś większość osób nie jest w stanie odczuć lepszego wykorzystania światła słonecznego, ponieważ po przyjściu z pracy do domu i tak uruchamia wiele sprzętów zużywających prąd. Ponadto zmiana czasu może prowadzić do problemów zdrowotnych, zakłócenia snu, zmniejszonej koncentracji i wyższego ryzyka wypadków drogowych. W dodatku zmiany te mogą prowadzić do tak zwanego jet lagu, gdzie organizm potrzebuje czasu na dostosowanie się do nowego rytmu. Zmiana czasu nie jest stosowana wszędzie. Niektóre kraje, jak Japonia czy Chiny, zdecydowały się zrezygnować z tej praktyki. W Unii Europejskiej toczy się intensywna debata na temat przyszłości zmiany czasu. Co przyniesie przyszłość? Czy zmiana czasu przetrwa? W dwa tysiące dziewiętnastym roku Parlament Europejski przegłosował propozycję zniesienia zmiany czasu, co wskazuje na zmieniające się podejście społeczeństwa. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Komisja Europejska opublikowała komunikat dotyczący zmian czasu w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zgodnie z nim każdy kraj musi zgłosić pozostanie w czasie letnim lub zimowym najpóźniej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Z tego wynika, że zniesienie zmiany czasu nie nastąpi przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jak będzie naprawdę? Zobaczymy.